W biegu przez plotki czas na trudne pytania. Jak połączyć trzy dyscypliny w jedną? Jak cieszyć się sportem o każdej porze dnia i nocy w każdym miejscu?
Odpowiedzią jest speed badminton.
Speed badminton to nowa dyscyplina sportu, która łączy w sobie najlepsze elementy trzech sportów rakietowych: badmintona, tenisa i squasha. Do gry używamy rakiet, które są podobne do squashowych oraz lotek podobnych do badmintonowych, natomiast cięższych i troszeczkę mniejszych, co pozwala na lepszą stabilizację tych lotek na wietrze. Nie ma siatki, to jest główna różnica między innymi sportami rakietowymi i też bardzo ułatwia uprawianie tej dyscypliny praktycznie w każdych warunkach. Speed badminton powstał dzięki pomysłom i eksperymentom marynarza Billa Brandesa z Niemiec, który podróżował po świecie przez całe życie i pewnego dnia na jednej, na jednej z wysp, gdzie dosyć intensywnie wiało, zechciał zagrać w badmintona, ale oczywiście przez wiatr nie było to możliwe. Jest to gra bardzo dynamiczna, w związku z tym, że nie ma siatki, rzadziej gramy pod górę, można grać bardzo ofensywnie i to na pewno podoba się zawodnikom. Do gry w speed badmintona używamy rakiet, które rzeczywiście przypominają te squashowe. Dla zawodników początkujących pewnie nie warto inwestować w takie rakiety z wyższej półki. Rakieta taka już dla zawodnika, który regularnie gra w turniejach, to jest wydatek rzędu pięciuset złotych, natomiast już takie najprostsze komplety można kupić właściwie za dwieście, dwieście kilkadziesiąt złotych, w których już mamy lotki. Co ciekawe, jest to też dyscyplina, którą można świetnie bawić się wieczorami i w takich warunkach, powiedzmy imprezowych. Można grać w speed badmintona w nocy, jest to specjalna odmiana speed badmintona, nazywa się blackminton. I mamy troszeczkę inne lotki, one mają takie dziurki, w które można włożyć specjalne świetliki. Speed badmintona warto wybrać głównie z tego powodu, że łatwo się go nauczyć i bardzo szybko można czerpać radość z gry. Jest to świetna dyscyplina dla osób w każdym wieku właściwie. Można zacząć bardzo wcześnie, w wieku, no, przypuść, powiedzmy pięciu lat, kiedy dziecko już zaczyna orientować się i mieć jakąś lepszą koordynację. Są specjalne rakiety dla, dla młodych adeptów tej dyscypliny. Natomiast jeśli chodzi o tę górną granicę, absolutnie nie ma żadnego limitu.
W związku z tym, że to jest takie mobilne, to można już zacząć na wakacjach na plaży, można grać w górach. Były turnieje organizowane na plażach, w górach, na śniegu, także jakby dowolność jest pełna.
No to dodajmy, że Kasia Witwicka, która tak ładnie wszystko tłumaczyła, to nasza redakcyjna koleżanka. My spróbujemy jeszcze, jeszcze coś, coś dodać.
Pozdrawiamy.
Marta Sołtys, wicemistrzyni świata u nas w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Kasia wszystko wytłumaczyła. Ja zapytam tak, o speedmintonie można chyba powiedzieć z czystym sumieniem, że to dyscyplina dwudziestego pierwszego wieku, bo w dwudziestym pierwszym wieku powstała i się rozwija także, także w Polsce.
Brawo, dokładnie to obliczyłeś.
Wszystko się, wszystko się zgadza. Jest to nowa dyscyplina sportu, dopiero niedawno wynaleziona, tak jak pan powiedział, w dwudziestym pierwszym wieku. I jest to dyscyplina nowa, bo łączy w sobie rzeczywiście zarówno elementy tenisa, badmintona, jak i squasha. Jest to sport bardzo szybki, a żyjemy w dynamicznych czasach, więc akurat myślę, że doskonale się wpisuje w obecny styl życia ten nowy sport.
Wróćmy na chwilę do korzeni, bo ty zaczynałaś od tenisa i pokonałaś Agnieszkę Radwańską, to prawda?
To prawda.
To w Krakowie podobno.
Wszystko się zgadza. Co prawda miałam wtedy dziesięć lat, no ale
Ale to się liczy.
Agnieszka trzy?
<laughs> troszeczkę więcej. Niemniej jednak rzeczywiście spotkałyśmy się wtedy na kortach w Krakowie, ale Agnieszka nie jest jedyną zawodniczką, która obecnie jest powszechnie znana, bo wygrywałam także z Alicją Rosolską, grywałam też z Martą Domachowską, także
No to dlaczego nie poszłaś w tenis, tylko przerzuciłaś się na speedmintona w którymś momencie?
rzec by można, że to proza życia, ponieważ w pewnym wieku, żeby osiągać duże sukcesy w tenisie, potrzebne są wyjazdy, no, no to potrzebne są także duże fundusze. Do tego miałam także kontuzję, która na pewien czas mnie wyeliminowała, także tenis oczywiście pozostał w moim życiu i istnieje cały czas, aczkolwiek teraz bardziej jako dyscyplina hobbystycznie, którą uprawiam i która towarzyszy także speed badmintonowi.
My oglądamy zdjęcia i tak przy okazji, bo, bo kilka jest rodzajów speed badmintona. Ten najbardziej widowiskowy, na ile to zabawa, na ile, na ile sport, jeśli chodzi o, o tą blackminton na przykład.
Blackminton.
Na daną chwilę blackminton jest w zasadzie zabawą. Jedynie w Polsce jako pierwsi zorganizowaliśmy do tej pory kilka turniejów blackmintona, także jesteśmy tutaj pionierami. Ale blackminton służy de facto promocji sportu i tak naprawdę dobrej zabawie, bo te turnieje odbywają się nocą, czy imprezy blackmintona odbywają się nocą. Zawodnicy są pomalowani ultrafioletowymi farbami, które właśnie świecą w ciemnościach. Mamy specjalne lotki, które są wyposażone w świetlik. I tak naprawdę jest to dobra zabawa, którą, w którą można się bawić na plaży czy w jakiejś zamkniętej hali. Natomiast nie jest to jakby główna dyscyplina speed badmintona. Jest to jakby coś towarzyszącego tej głównej dyscyplinie, ponieważ tak jak powiedziałam, turnieje na świecie rozgrywane są wyłącznie w speed badmintonie, a blackminton służy tylko promocji, no i przede wszystkim dobrej zabawie.
Maria Szarapowa, kiedy jeszcze nie była znakomitą tenisistką, to też miała, zdaje się, kontrakt sprzętowy właśnie z firmą, która produkuje rakiety do speedmintona.
Zdarzyło się tak, że, że Maria miała sesję fotograficzną jako nastoletnia bodajże dziewczyna właśnie z rakietą do speedmintona. I to zdjęcie, jeśli dobrze poszukać, dalej istnieje w sieci, także mo- można, można rzeczywiście zobaczyć roześmianą Marię z rakietą.
Zdaje się, że filmik nawet znaleźliśmy z Marią Szarapową grającą speedmintona, więc, więc jest.
Znaleźliśmy, tak.
Mamy na stole rakietę, będziemy pokazywać, będziemy zaraz pokazywać. I te lotki.
Będziemy. Bardzo lekka jest, to tyle Państwu powiem, że jest bardzo lekka. Dużo
Tak, jest dużo...
A za to lotki są chyba cięższe, na pewno, na pewno mniejsze i, i chyba trochę
lżejsza od rakiety do tenisa czy do squasha.
Tak, są mniejsze i dzięki temu one bardzo szybko latają.
cięższe niż do...
Nie latają...
Nie będziemy próbować.
<laughs> W studiu może to jest niewskazane, ale zapraszam oczywiście na treningi.
To jeszcze medal pokażemy, bo to ten za wicemistrzostwo świata, srebrny.
Tak, tak. To w zeszłym roku zdobyty tytuł.
To zaraz się, mam nadzieję, nam medal pojawi. A my jeszcze powiedzmy, bo też przy okazji zapowiemy wielką imprezę, która w Warszawie, bo ty na co dzień w Hutniku Warszawa trenujesz, a czekają nas w Warszawie Mistrzostwa Europy.
Tak, na co dzień trenuję w Hutniku Warszawa. Tak, zapraszam wszystkich serdecznie na Mistrzostwa Europy, które się odbędą za dwa tygodnie na kortach Warszawianki od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego lipca. Wstęp jest całkowicie darmowy, także mam nadzieję, że dzięki temu wiele osób zechce przyjść i zobaczyć, na czym polega ten nasz nowy sport i przy okazji pokibicować Polakom, bo naprawdę duża grupa zawodników z całej Polski zjedzie się do Warszawy. Oczywiście nie mówiąc o całej tej śmietance speed badmintonowej, która z całej Europy do nas przyjedzie.
Jest.
Mówiłaś o tych kosztach, jeśli chodzi o tenisa. W speed badmintonie jak to wygląda? Ile kosztuje rakieta, ile kosztują lotki? No bo grać można wszędzie i za darmo.
Rakiety te najprostsze są nie dość drogie, od około stu pięćdziesięciu złotych już można kupić rakietę. Od około dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych komplet, w którym są dwie rakiety i boisko wraz z lotkami. Natomiast jeśli ktoś chce grać już speedmintona bardziej zawodniczo, wówczas te rakiety to jest koszt rzędu trzystu do czterystu złotych takiej jednej rakiety.
A jak to jest z naciągiem? To jest taki podobny naciąg jak w tenisie, czy zupełnie inny?
Jest to troszeczkę cieńszy naciąg, jest to naciąg bardziej jak do rakiety squashowej i naciągany jest zdecydowanie mniejszą siłą, e, około szesnastu do siedemnastu kilogramów, gdzie w tenisie jest to dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu kilogramów, także dużo, dużo lżej.
No dobrze, i wtedy trzeba się na przykład w Warszawie do klubu Hutnik Warszawa zgłosić i już można zaczynać trenować, a najpierw warto przyjść na Mistrzostwa Europy i zobaczyć, jak to wszystko, jak to wszystko wygląda. Oprócz Niemców jeszcze mamy jakichś konkurentów na świecie, bo
Oczywiście tutaj bardzo duża grupa jest w Słowenii.
Szwecji. Grają także ludzie z Portugalii. Jest potężna ekipa z Węgier, która jeździ na turnieje bardzo, bardzo dzielnie. Tak naprawdę w każdym kraju Europy ktoś gra w speedmintona, a nawet w takich państwach jak Mauritius tworzone już są drużyny. W chwili obecnej speedminton jest promowany także w Stanach Zjednoczonych, także mamy nadzieję, że będzie to sport ogólnoświatowy, bo w, na dany moment jest to głównie sport spopularyzowany w Europie.
Dziękujemy bardzo w takim razie i zapraszamy na Mistrzostwa Europy.
Zapraszam jeszcze raz. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego...
Marta Sołtys była naszym gościem.
Tak, bo się zagadamy. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego lipca Mistrzostwa Europy w speedmintonie w Warszawie. No a my, proszę Państwa, zostawiamy inne sporty, zajmujemy się piłką nożną.
Ale będzie o kobietach w sporcie też.
Będzie. On jest właścicielem, ona prezesem klubu. W tym tygodniu świętowali zdobycie Super Pucharu Polski. Rządzą Zawiszą Bydgoszcz. Radosław Osuch zajmuje się sprawami sportowymi.
A co robi Anita Osuch i jak to jest być kobietą prezesem klubu piłkarskiego, pytał Krzysztof Marczyk.
Gościem biegu przez plotki jest prezes Zawiszy Bydgoszcz, pani Anita Osuch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jak to jest być kobietą i być prezesem klubu piłkarskiego?
Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem.
Zawisza Bydgoszcz triumfatorem Pucharu Polski.
Być kobietą to myślę, że bardzo przyjemnie. No być prezesem klubu piłkarskiego to jest trudne zadanie, na pewno dla kobiety trudniejsze niż dla mężczyzny, który żyje tym sportem już od dziecka, ale no jest to wyzwanie, któremu potrafię jakoś sprostać.
Radzi pani sobie sama, czy jest duża tej pomoc ze strony męża, rodziny?
No jest duża pomoc, oczywiście ze strony męża to jak najbardziej, chociaż staramy się sobie nie wchodzić w drogę w biurze. Natomiast mam dużą pomoc ze strony osób, które pracują ze mną w biurze, mojej przyjaciółki Kasi, która mi we wszystkim pomaga w takich bieżących sprawach. No ale na pewno na naszych barkach jest bardzo duża odpowiedzialność i bardzo dużo pracy.
Pozdrawiam wszystkich kibiców z Bydgoszczy i spoza Bydgoszczy, którzy kibicują Zawiszy.
A czym pani konkretnie się zajmuje w Zawiszy?
Ja zajmuję się bardziej taką stroną administracyjną, organizacyjną, finansami w klubie, czyli tym wszystkim, czym nie zajmuje się mój mąż. Bo on zajmuje się tylko sportem i na tym się zna, to mu dobrze wychodzi, to jest bardzo trudne zadanie. A my to wszystko właśnie tak prowadzimy, żeby mógł spokojnie sobie działać w swojej branży.
Zdarza się pani czasami wchodzić do szatni piłkarzy?
Staram się nie wchodzić do szatni piłkarzy oczywiście, a jak wchodzę, to krzyczę już głośno, że wchodzę, uwaga, chować się wszyscy, bo oczywiście zawodnicy nie są skrępowani absolutnie, chodzą sobie tak, jak ich Pan Bóg stworzył po tej szatni. Także Nie, nie, staram się nie wchodzić.
A ma pani jakieś takie ciekawe jedno wspomnienie, które najbardziej zapadło pani w pamięć, właśnie związane z piłkarzami, z drużyną?
Wspomnień jest w ogóle dużo. Klub to są wielkie emocje, dużo radości. Dzięki temu, że tak, do, tak dobrze graliśmy, tak dobrze skończyliśmy ten sezon poprzedni, także ten awans do Ekstraklasy, no same, same takie szczęśliwe, można powiedzieć, łzy szczęścia płynęły tutaj z moich oczu, ale jest anegdotek wiele, jest w ogóle, drużyna jest bardzo wesoła, bardzo, bardzo sympatyczna, jest dużo osób, które na pewno nie mogą narzekać na poczucie humoru. Tutaj bardzo pozdrawiam Wojtka Kaczmarka i Łukasza Nowoczyńskiego, którzy robią żarty, myślę, każdego dnia, coś mają przygotowane, także anegdotek jest dużo, to byśmy nie, nie wystarczyło programu.
A jakiś może jeden żart?
No jeden żart, no mi oni żartu żadnego nie zrobili jeszcze. Koleżance mojej z biura już tam jakieś próbują robić żarciki, natomiast robią sobie. To słyszę często, no może nie będę opowiadała, bo są takie nasze słodkie tajemnice Zawiszy.
Jest pani kobietą, więc to muszę się o to zapytać. Czy wie pani, co to jest spalony?
E, oczywiście wiem, ale muszę przyznać również, że kiedyś nie wiedziałam.
A jest pani w stanie przybliżyć definicję spalonego naszym widzom płci żeńskiej?
E, spalony. No to jest, myślę, że dla kobiet to mało interesujące i generalnie kobieta by, nawet gdyby znała definicję spalonego, to nie za bardzo by rozumiała, dlaczego ten pan z boku podnosi tą chorągiewkę i dlaczego ten gol nie został zaliczony. To, to, to ja tego też długo, ja też wiedziałam, na czym to polega, natomiast długo nie rozumiałam, czy nie można zaliczyć tej bramki.
Czy ma pani jakiegoś swojego ulubionego piłkarza? Taki, nie wiem, może ideał piękna, przystojniaka?
No w ogóle to drużynę mamy bardzo przystojną, myślę. Prezentuje się bardzo dobrze, szczególnie po nowych nabytkach. Także cieszę się, bo, bo naprawdę miło, miło spojrzeć na, na zawodników. Czy mam ulubionego? No wielu mam. Z niektórymi mam mały kontakt, natomiast z niektórymi dłuższy z racji też pracy męża. Znamy się już wiele, wiele lat, na przykład z Pawłem Strąkiem, czy właśnie z Wojtkiem Kaczmarkiem, z Łukaszem Skrzyńskim. Łączą nas jeszcze inne, inne doświadczenia i inne wspomnienia. Natomiast bardzo lubię zawodników. Nie mam z nimi żadnych konfliktów i, i myślę, że są, jeżeli nawet jakieś są małe, to, to, to bardzo szybko potrafimy dojść do porozumienia.
W Zawiszy gra wielu Portugalczyków, Brazylijczyków. Czy to są właśnie tacy zawodnicy, którzy sprawiają, że w klubie jest bardzo dobra atmosfera? Często żartują, uśmiechają się?
No w żartach, muszę powiedzieć, przodują zawodnicy polscy. To oni mają takie wielkie poczucie humoru. Portugalczycy są bardzo sympatyczni i bardzo ułożeni. Także zaskoczona jestem nawet, bo nie miałam takiego bliższego kontaktu z tą nacją w przeszłości. Natomiast to są bardzo mili ludzie i naprawdę na wysokim poziomie intelektualnym i kulturalnym.
Jeszcze na koniec chciałem się panią zapytać o jedną taką flagową rzecz w biegu przez plotki. Ile pani ma par butów w swojej szafie?
Na pewno mniej od mojego męża.
I tym akcentem kończymy. Gościem biegu przez plotki był, była pani prezes Zawiszy Bydgoszcz, pani Anita Osuch.